Cześć, z tej strony Marta Przyjałkowska, Martita Yoga i witam Cię w tej przestrzeni. Zapraszam Cię dzisiaj na łagodną praktykę, żeby może spotkać się ze swoim zmęczeniem i zaopiekować się nim. Zapraszam. Zaczniemy sobie dzisiaj od leżenia, więc wyciągnij się wygodnie na macie. Odłóż ciało, plecy, głowę. I tutaj zapraszam Cię do tego, żebyś wyciągnęła nogi może na szerokość maty oraz wyciągnęła ręce za głowę. Może również wyciągając je trochę szerzej. Ułóż się tutaj wygodnie, jeżeli potrzebujesz, popraw jeszcze swoje ciało i spokojnie zatrzymaj się w centrum, w bezruchu. Pozwól tutaj swojemu ciału opaść. Pozwól stać się mu takim ciężkim. Zauważ tutaj, jak wydech ciągnie cię w dół, opadasz na matę. Chcemy na moment, na chwilę zatrzymać się, poobserwować, poczuć, pozwolić temu ciału opaść, poddać się temu ciężarowi. Poczuj tutaj, jak twoje stopy opadają na boki, puszczasz. Poczuj łydki na macie, ciężkie uda opadają. Poczuj pośladki, biodra. Brzuch, klatka piersiowa poruszają się tutaj łagodnie z wdechem, wydechem. Poczuj plecy i może te punkty styku, które przylegają do maty. Może górne plecy, może łopatki, barki opadają. Ciężkie ręce i poczuj ciężką głowę, która opada na matę. Rozluźnij czoło, przestrzeń między brwiami, nie zaciskaj szczęki. Tutaj pełen luz. Chcemy pozwolić sobie na chwilę zatrzymania, chwilę odpoczynku, tak nie spiesząc się nigdzie. Zaopiekować się sobą, może tym zmęczeniem, które w tobie jest.
Pozwól sobie na to. Na taki moment, chwilę zatrzymania przy sobie. I jeśli masz ochotę rozpocząć tą praktykę od pytania, jak się dzisiaj czuję, jak się czuje moje ciało, to odpowiedz sobie na to pytanie w swoich myślach, a może na głos. Jak się dzisiaj czuję? Jak się teraz czuję? Jak się czuje moje ciało? I bierzemy wszystko, co przychodzi. Zauważamy to, żeby się właśnie o to zatroszczyć. I stąd powolutku przenieś dłonie na swój brzuch. Odłóż dłonie na brzuchu. Poczuj tutaj swoje ciepło, ciepło swojego ciała. I weź tutaj wdech nosem i długi wydech ustami. I powtórz tak dwa razy. Wdech nosem i wydech ustami. I jeszcze raz wdech nosem i wydech ustami. Zatrzymaj się jeszcze tutaj na moment. Wróć do swojego oddechu i powolutku stąd przyciągnij swoje kolana do klatki piersiowej. Zatrzymaj się na moment tutaj i pokołysz się delikatnie na boki. Mięciutko, spokojnie, masując delikatnie plecy. Pobujaj. Nie spiesz się, niech to będzie łagodne, spokojne, takie powolne. Cały czas zauważając swój oddech i zatrzymaj się na moment. Wyciągnij na chwilę nogi do góry, ręce możesz wyciągnąć do boków i zatrzymaj się. Nogi mogą być połączone. Jeżeli masz na czym oprzeć te nogi, to możesz je oprzeć o ścianę, o krzesło, kanapę. Tak, żeby było Ci wygodnie, komfortowo, zostaniemy tu tylko na chwilę z takimi wyciągniętymi nogami. Poczuj te nogi. Może jak ten ciężar spływa w dół.
I tu weź wdech. Z wydechem odstaw stopy na matę i mięciutko, powolutku poprzenośmy kolana z jednej strony na drugą. I znowu zauważ tutaj ten ruch, nie chcemy się w nim spieszyć. Nie chcemy, żeby on był taki automatyczny, mechaniczny. Chcemy go zauważać, żeby był powolny, rozluźniając tutaj nogi, biodra. Cały czas oddychając, cały czas wracając też uwagą do siebie, do tego poczucia swojego ciała, poczucia swojego oddechu. I powoli przenieś kolana do lewej strony i zatrzymajmy się tutaj na chwilę. Niech te nogi swobodnie opadną, głowę możesz zwrócić za prawą dłonią. Oczy mogą być cały czas przymknięte i moment, chwila zatrzymania tutaj. Nic nie musisz, tylko padasz cały czas na matę. Nic więcej. Dajemy sobie tą chwilę na zatrzymanie, na taki reset, na spotkanie ze sobą, nie spiesząc się, łagodnie, czule. I kiedy tylko poczujesz, że potrzebujesz takiego długiego wydechu, pozwól sobie na to. Może nosem, może ustami, może to być westchnienie. I powoli przejdź przez centrum i przetocz kolana na drugą stronę, kolana do prawej strony, a wzrok albo przymknięte oczy za prawą dłonią. Znowu oddychamy sobie spokojnie, swobodnie, nie spieszymy się. Zatrzymujemy ciało, ale też staramy się spowolnić głowę, myśli, które na co dzień biegną, pędzą. Teraz chwila przy sobie. Nogi opadają, poczuj też te nogi, biodra. Zauważ, jakie to ciało jest teraz.
I powoli stąd wróć do centrum i z tej pozycji przekręć się na dowolny bok, już przechodząc na bok. Może tutaj, przy, może tutaj, przenosząc kolana troszeczkę bliżej Twojego ciała, obejmując może nogi, może obejmując ramię. Daj sobie tutaj moment na tym boku, może podkładając gło-, dło-, rękę pod głowę. Zatrzymaj się. Poczuj, jak ciało opada na bok. Znowu daj sobie tutaj chwilę na takie przytulenie swojego ciała w takiej pozycji bezpiecznej. I jeżeli dzisiaj przychodzisz na matę z jakąś szczególną intencją, to może ją wypowiesz do siebie w swoich myślach, powtórzysz ją. I powoli stąd, odpychając się od dłoni, przejdź na moment do siedzenia i usiądź na chwilę na swoich piętach. Odłóż dłonie na uda i może jeszcze przymknięte oczy. I daj sobie tutaj chwilę na wdech, na wydech. I znowu weźmy trzy oddechy. Wdech nosem i głośny, długi wydech ustami. Weź wdech nosem i wydech. Dwa razy wdech nosem. Wydech. Jeszcze raz wdech nosem. I puść. Zauważ, poczuj, z czym przychodzisz na matę. Jeżeli jest to zmęczenie, to przyjmij je. Powiedz do siebie, jestem zmęczona i to jest zupełnie w porządku, że to czuję. Zaopiekuję się tym. I powoli stąd unieś ręce bokami do góry i potrząśnij rękami. Z wydechem ręce spływają w dół. I tak dwa razy wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. I powolutku z tej pozycji znajdź swoją drogę do klęku podpartego. Odstaw dłonie, odstaw kolana i mięciutko poruszajmy się tutaj w takie koła. Niech to może będzie taki trochę wolniejszy ruch. Może nie przyspieszaj go dzisiaj, tylko tak specjalnie zwalniaj. Niech to będzie takie leniwe, powolne koła albo jakikolwiek inny ruch do przodu, do tyłu, może zaokrąglając plecy.
Poruszaj się tutaj tak intuicyjnie, tak jak potrzebuje teraz Twoje ciało, niczego nie forsując, może gdzieś się zatrzymując, dociskając, może zmieniając kierunek tego ruchu. Niech to będzie swobodne, niech to będzie takie, jakie potrzebuje teraz Twoje ciało. Oczy mogą być cały czas przymknięte. Możemy w tej praktyce wyłączać ten zmysł wzroku, żeby jeszcze lepiej poczuć, co się dzieje w ciele, jak jest. Miękko, spokojnie, powoli. I jeszcze tutaj jeden wdech, wydech i powolutku zatrzymajmy się w centrum. Podwiń palce u stóp i podejdź swoimi dłońmi bliżej kolan. Oderwij kolana od maty i powolutku stąd chcemy przejść do skłonu, unosząc biodra do góry, odkładając pięty w matę. Kolana mogą być ugięte. I na moment, na chwilę odłóż dłonie na przeciwległe łokcie i tylko pokołysz się tutaj. Luźna szyja, ciężka głowa, ciężkie barki spływają. Chcemy zrzucić trochę z siebie tego ciężaru, z głowy, z barków. Wyciągnąć, wydłużyć plecy. I znowu nie spiesz się w tym ruchu. Niech on będzie taki łagodny, taki z czułością. A może długi wydech, głośny. I zatrzymaj się tutaj, rozplącz ręce i powolutku, kręg po kręgu idziemy do góry. Powoli, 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 głowa na samym końcu. I zatrzymaj się tutaj. Stopy mogą być na szerokość bioder, możesz je rozstawić delikatnie szerzej. I stąd tylko zacznij tak skręcać się w jedną stronę i w drugą stronę. Niech Twoje ręce będą swobodne, może będą delikatnie obijać się o Twoje ciało. Poczuj, jak one są teraz ciężkie, te Twoje ręce. Takie trochę bezwładne. Pozwól im być takimi. Poruszaj się w jedną stronę, w drugą stronę, trochę skręcając tym kręgosłupem. Oddychając sobie tutaj, spotykając się z tym, jak czuje się teraz Twoje ciało, czego potrzebuje. Powolny ruch, skręt w jedną stronę, w drugą stronę.
I powoli zatrzymaj się w centrum. I stąd delikatnie potrząśnij rękami, może delikatnie uginając kolana potrząśniesz całym ciałem. Cały czas oddychając, chcemy trochę wytrząsnąć to zmęczenie. Trochę pozwolić mu tutaj dać takiego ujścia. Może unosząc ręce nad głową, potrząsając rękoma. I zatrzymaj się na moment. Ręce wzdłuż ciała możesz skierować wnętrza dłoni do przodu. Oczy mogą być cały czas przymknięte i zatrzymaj się na moment, chwila tutaj w bezruchu. Tak, żeby poczuć to ciało teraz, jakie jest. Może delikatnie pulsuje po tym ruchu, który wykonałaś. Oddychasz, nic więcej. Poczuj stopy zakorzenione w macie, nogi, całe Twoje ciało. Ty oddychasz, nic więcej nie musisz. I powolutku stąd otwórz delikatnie oczy i powolutku kręg po kręgu schodzimy w dół, ugnij delikatnie kolana, odłóż dłonie na matę i powolutku wróć do siedzenia, odłóż kolana na macie, usiądź na swoich piętach. Odłóż dłonie na uda i jeszcze tutaj poruszaj się delikatnie w taki swoim kręgosłupem w pozycji kota i krowy. Delikatnie poruszając również swoimi dłońmi idziemy do pozycji krowy, wypychając delikatnie klatkę piersiową do przodu, unosząc nos do sufitu i zaokrąglając plecy. Dłonie wędrują w stronę kolan, koci grzbiet, broda do mostka i kilka takich ruchów tutaj. Pocierając swoimi dłońmi o uda, wytwarzając trochę ciepła, twojego ciepła. Poruszaj jedna strona, druga strona. Twój zakres ruchu, tak jak czujesz w tym momencie, może unosząc nos do góry, może przy zaokrąglonych plecach broda do mostka. Nie spiesz się znowu w tym ruchu, chcemy, żeby to było powolne, spokojne. I cały czas z oddechem, który płynie.
I ostatni raz przejdź sobie do przodu, wdech. Wydech, zaokrąglij plecy i powolutku wróć do centrum. Odłóż dłonie na matę i powoli stąd chcemy przejść do leżenia. Odłóż jedno przedramię, drugie przedramię, wyciągnij jedną nogę do tyłu, drugą nogę do tyłu i powolutku, spokojnie odłóż ciało. Odłóż przedramiona równolegle do krótszej krawędzi maty i tutaj odłóż lewe ucho na swoje dłonie, przedramiona i pozwól swojemu ciału opaść. Z wydechem poczuj, jak to ciało staje się ciężkie, opada. Skręcamy tutaj delikatnie swoją szyją. Jesteśmy twarzą zwrócone do prawej strony. Barki spływają. Rozluźnij nogi, możesz delikatnie poruszać biodrami na boki. Stopy, pięty opadają do boków. Nic więcej. Ciężka głowa opada. Nic więcej nie musisz. I powolutku stąd unieś głowę i odłóż prawe ucho na swoje dłonie, na przedramiona i zostań tutaj. Znowu pozwalając tej głowie opadać. Nie spiesz się. Niech myśli też zwolnią. I stąd unieś czoło i może już bez otwierania oczu z tej pozycji przekręcisz się po prostu na swoje plecy. Odłóż znowu plecy, głowę, wyciągnij nogi, wyciągnij ręce wzdłuż ciała i znowu z wydechem pozwól temu ciału opaść. Pozwól temu ciału znowu stać się takim ciężkim. Nic więcej. Zostań tutaj w tej pozycji, w szawasanie, w relaksie, w tym odpoczynku na tak długo, jak potrzebujesz. A jeśli masz ochotę jeszcze raz zapytać siebie, jak się teraz czuję, to odpowiedz sobie na to pytanie. Zaopiekuj się sobą. Bądź dla siebie łagodna, czuła, dobra. Namaste.